Jeszcze trochę, jeszcze kawałek i kolejna kobieta, kolejna zawodniczka, kolejna wyjątkowa fighterka e, wyjdzie z wody jeszcze dosłownie dwa, trzy machnięcia i mamy to, mamy to! Wielkie, w pełni zasłużone brawa!
Swimming y, Bydgoszcz Festiwal.
Bydgoszcz Festiwal.
Y, Rozmawiamy z organizatorką zawodów. Zawody zaczęły się o godzinie 8 rano. Wiem, że o godzinie 11 był taki ważny bieg, w którym startował mistrz, czyli zwycięzca wyścigu y, Guinnessa, y, tak, który najdłużej wytrzymał w wodzie i na najdłuższym dystansie, pan Kubiak.
Zgadza się, na bardzo dobrze.
Jak dzisiaj wypadł?
E, Z, z tego co słyszałam, to zadowolony. E, tak, Krzysiu Kubiak jest rekordzistą Guinnessa na najdłuższe przepłynięcie lodowej, tak.
3,8 kilometra.
Tak, a razem w tej samej serii startował także Bartek Kubkowski na jeden kilometr. Bartek starał się w lipcu przepłynąć Bałtyk. E, Udało mu się ukończyć ponad 100 kilometrów, e, co też jest jednym z najdłuższych przepłynięć na Bałtyku.
Y, Miało być y, około 300 zawodników. Wszyscy dojechali?
E, Mamy niektóre pakiety nieodebrane z mniejszych dystansów, tak, ale i tak jesteśmy zadowoleni z frekwencji tej właśnie około 300 osób, e, bo to jest największa w tym roku e, ilość zgłoszona, ilość zgłoszonych osób.
Jednak nie wszyscy. Mhm. Mhm.
O, czwarta, czwarta edycja.
A która to jest edycja? Czwarta edycja. I zawsze to było w Bydgoszczy, czy to jest zawsze to było?
Zawsze było w Bydgoszczy. Pierwsza edycja była 10 lub 11 listopada bodajże 2018 roku.
Mhm.
Yy, I teraz staramy się cyklicznie robić co roku. Dzisiaj mamy wyjątkowo zimno, bo minus dwa na zewnątrz. Nie ma takiego dużego wiatru. Woda jest cieplejsza, więc myślę, że to są bardzo dobre warunki do zimowego pływania.
Y, Większość mężczyzn zdecydowanie, ale kobiety również.
Zgadza się, kobiety też sobie bardzo dobrze radzą i no, myślę, że niektóre dystanse mogą powalczyć o pierwszą.
A to były od 50 do 1000 metrów, czy od 100 do Od 100 do.
Od 100. 100 i też dystanse są 100, 250, 450, 750 i kilometr. Takie trochę nie, niestandardowe.
Rozumiem, że dzisiaj rekordu Guinnessa nikt nie będzie podbijał, bo to nie, nie, nie ta impreza i nie.
Nie, niestety nie może. Y, Woda jest za ciepła.
Woda jest za ciepła. Ona musi być odpowiednio zimna, żeby poniżej 5 stopni.
Poniżej 5 stopni. Tak.
Yy, Co jeszcze nas tu czeka dzisiaj?
Y, Za chwilę ruszają sztafety. Bardzo fajny wyścig, gdzie zawodnicy będą przekazywać sobie chipa na nogę. E, Cztery, cztery osoby płyną 100 metrów. Potem mamy też fajny wyścig 450 metrów i 250 na koniec.
I potem kończycie, bo czeka nas mecz Polska Arabia.
Dekoracja. Tak, my w przerwie meczu będziemy szybko dekorować ludzi.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Naszym gościem była pani.
Hanna Bakuniak.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.
A ja oczekujący.